Witajcie w kolejnym odcinku i oddajemy ostatni śmiertelnik Kairy.
Kajra, zrobiłem to.
Ja... Nie wiem, jak ci... Powiedz, co tam znalazłeś. Bardzo cierpiał?
Przykro mi, ale Leon się przemienił.
O nie, Leon. Więc... Czy ty...
Zaatakował mnie.
Mój Leon. Znaczy, rozumiem, nie miałeś wyboru. Dziękuję. Można człowiekowi odebrać wszystko, ale wspomnienie ukochanej osoby jest bezcenne. Co za ulga. Do teraz czułam się jak powalone drzewo. Masz. Ukryłam to nagranie. Tylko koledzy z oddziału o nim wiedzą. Gdyby cała ekipa żyła, wszyscy zgodziliby się, że jesteś jednym z nich. Dzięki tobie legenda oddziału czterysta cztery trwa i inspiruje innych.
Especy cię wspierają, pielgrzymie.
No tak wspierają mnie, że chcą mnie wyjebać. Zajebać. Okej, idziemy do szpitalu. Trzeba ogarnąć ten szpital. Będzie git. Para, para. Dobra. A, miałem się przespać. Okej, teraz ten krótszy, tylko ogarniemy ten, ten, ten szpital i kończymy odcinek. No taki króciutki i ten questa oddamy. Nieważne czy od dołu, czy od góry. Albo jest ważne. Jak tu wejść? O, wpis tu.
Albo jednak od góry. O! Pierdolę się. Nie chcę... Dobra, jestem. O! Co my tu chodzi? Szukamy rzecz. A, zabił się?
Dobra, mam.
Boże.
Dobra, mam mołotowy, to po prostu je wykorzystam. A nie mam teraz... A nie mam chyba. Cholera! Nie, dobra, mam. Uuu! Jak tu jebie.
Jeszcze jedna skrzynka na samym dole. Będę mieć wszystkie inhibitory. O! Zablokowałem. No, potem pewnie na pewno. Przerwę. Zakończymy odcinek. I ostatnie piętro sobie się wyleczę. Zazwyczaj ostatnie piętro to jest jakaś wielka arena, nie wiem czemu. Tu jakoś nagazowane jest, nie wiem. Dobra.
Dobra. Trochę dużo zombiaczków. O kurwa, co? Uj, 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 uj. A ja się zastanawiam. No czekaj, coś mnie zauważyło, ale to nie przyszło. Ta, mutant. Coś mnie znowu zauważyło. Dobra. Zwiększamy zdrowie, a jeszcze odporność nie jest na maksa, albo już jest. Dobra. Co to jest? Alkohol się przyda zawsze. Dobra, odblokujmy tu drzwi. Dobra. Sobie odnówmy. Dobra, co tu mogę zrobić jeszcze? Nic. Dobra, zanieśmy to. Po prostu. Dobra, się tepniemy tu. Zmienimy na dzień. I zaniesiemy jemu. Ała, wszystko boli. Przez pana... tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć! O! Jak ja szybciej level walki zdobędę. pięćdziesiąt kafli potrzebuję. Dobra, w nocy trzeba będzie pobiegać z przemieńcami na ogonie. Jak nic, przemieńcy na ogonie i jazda.
To chyba zwali coś. Za późno? Zdarza się. Powoli. A nie. A, bo ja noże porzucałem. Nie było renegatów? Ciul, przejdę sobie się. O, ugryzł mnie. Znaczy podrapał. Jeden ciul. Kurwysyn. No, rozwalić trzeba było. Nie, ja wiem, co mnie czeka. Spuścić wam pierdol. Dobra. Jedziemy oddać ten coś medycznego. Tego chłopa. Dobra, zamknij dupę, bo mnie wkurwiasz zaraz. On tu domu. No on jest ten, okej. W wiatraku. No mówił, no.
Rzeźnik to nasz największy wróg. Jest odpowiedzialny za bombardowania w każdy poniedziałek.
Znalazłem rozrusznik.
Dziękuję. Muszę przygotować się do operacji.
Mam nadzieję, że twojej żonie to pomoże.
Mojej żonie? E, pochowałem ją w zeszłym roku. Zgon z przyczyn naturalnych, nic z sercem. Do mnie wysiada pikawa <laughs> i z każdym miesiącem działa coraz gorzej. Monika kazała mi przysiąc, że o siebie zadbam. Całe życie pomagałem innym. Nadszedł czas, by pomóc sobie.
W porządku, tylko kto wszczepi rozrusznik?
No.
Niedługo coś wymyślę. Najważniejsze, że już go zdobyłem.
Co dalej?
Będę się ścigał z czasem. Nie mogę być jedynym pozostałym przy życiu kardiochirurgiem.
Obyś szybko jakiegoś znalazł. Powodzenia.
No.
Dziękuję, Aiden. Trzymaj się.
Bajo. Ziomek.
No, problemy sercowe. Ja pierdzielę, ile expa? Jak ja, na serio, ja zanim wyjdę na główną misję, to ja się tak wykokrzę, że serio. No jak tu już dwa tysiące, tu kolejne pięćset. Książki to same dwieście pięćdziesiąt, co nie? Mają cały quest. No, a jeszcze wieża ciśnień. Tutaj jeszcze chyba... No, wiatraki. Jeszcze trzy wiatraki mi zostały. Dwa obiekty dla terenu i jeden obóz. No, będę wykokszony przed tym. Dobra. Idziemy, no. Tu będzie najszybciej. I się zobaczyć, się ulepszyć co można i będziemy kończyć odcinek. Zobaczyć, czy...
Przez te głośniki czuję się, jakbym mieszkała w koszarach.
Łe, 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 dwadzieścia pięć F P S-ów.
Wczoraj też byłem! To oszukaństwo!
Mam więcej. Szybko zobaczysz, jak dobry jest mój towar. Okidoki!
siedemdziesiąt kafli mam. Dobra, ulepszamy ostatnie ulepszenie, czyli pożoga zakończenia, bo środkowa część mam chyba iskra na maksa. I już.
Widzisz, o ile lepszy jest mój towar?
Wszystko ulepszone prawie. Filikiem teraz.
To miejsce jest dla ciebie zawsze otwarte.
Mam niskie ceny. Zobacz. W sumie, sami to.
E. Ile? trzydzieści trzy tysiące za łuk? Coś chyba cię na serio boli.
Dzięki za odwiedziny.
Dobra. Więc takim akcentem kończymy odcinek i widzimy się w następnych. Więc see you soon.